Heterochromia. Rzadka, ale hipnotyzująca cecha. Jedno oko inne niż drugie. Mają mniej niż jeden procent ludzi na świecie. Ale przez tysiące lat przypisywano jej coś znacznie więcej niż tylko różnicę w kolorze. W starożytnej Grecji wierzono, że ludzie z heterochromią mają w sobie dwie dusze, jedną boską, drugą ludzką. W Indiach tacy ludzie uważani byli za widzących świat z dwóch wymiarów, fizycznego i duchowego. A Hekate, bogini magii i bram między światami, była przedstawiana właśnie z oczami o dwóch kolorach. Naukowo? Heterochromia może wynikać z mutacji genów odpowiedzialnych za produkcję melaniny, często po cichu odziedziczonych, ale bywa też efektem czegoś znacznie rzadszego, chimeryzmu, gdy w jednym ciele współistnieją dwa zestawy D N A. Co ciekawe, heterochromia bywa częstsza u kotów, zwłaszcza białych. W mitach egipskich koty z dwiema barwami oczu były uznawane za boskich strażników między światami ludzi i bogów.